Cześć, ja jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy otwierać 100 Surprise Nestów. Wiem, że już na tym kanale jest tego typu odcinek, ale po kilku latach chciałbym po prostu zobaczyć, czy cokolwiek Cipsoft zmienił z tym eventem i czy cokolwiek coś innego będziemy mogli zdobyć z tych oto jajeczek. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie te jajeczka możecie znaleźć, oczywiście w opisie jest linkacz ze starym filmikiem, gdzie kiedyś pokazywałem, akurat nic się nie zmieniło w tym temacie, także jest on cały czas aktualny, także koniec przedłużania. Zaczynam opening, a na koniec odcineczka jeszcze będzie takie małe ogłoszenie, także sprawdzamy jak na razie zwykłe, zwyczajne jajka. Pierwszy chocolate bar. Akurat jak będzie inny event, na pewno nam się przyda. Jak na razie rzecz, która będzie mogła sobie tam leżeć. Hydrze jajo, The Hydra Egg, pierwsza sztuka, czyli jak na razie nie zdobyliśmy nic takiego, co by mogło nas zaskoczyć szczerze. Czyli czekoladki, hydrze jaja, cukierki oraz zwykłe jajka kolorowe. Także jak na razie nic specjalnego. Zmieniają się tylko kolory, naprawdę bardzo dużo jajek. O, pierwszy surprise bag. Ale to jest chyba ten tańszy surprise bag. Jeszcze zobaczmy z ciekawości. O, nie ma go na markecie, to dziwne szczerze. Teraz zrobimy w sumie sobie opening tego surprise bagu. Co to w ogóle jest za bag, co będziemy mogli zdobyć. Także jak możecie, drodzy widzowie, zobaczyć, dwa hydrze jaja, 10 bars of chocolate, zwykłe, zwyczajne jaja oraz dwa surprise bugi. Otwórzmy pierwszy balonik oraz otwórzmy drugi balonik. Także, drodzy widzowie, no niestety nic ciekawego nam nie zleciało, ale patrząc na domorański market, generalnie średnia cena jednego jajeczka to jest 10 tysięcy. Ja akurat zebrałem, miałem jajeczka z zeszłego roku, teraz troszeczkę dozbierałem, by mieć tą stówę, ale zauważyłem, że średnio po 10k ludzie skupują te jajeczka, także taki mały tip, że jakby wam się chciało, bo jeszcze kilka dni ten event będzie, to możecie zarobić. Teoretycznie, jeśli ktoś oczywiście to kupi. Także, drodzy widzowie, to by było na tyle z tym openingiem oraz chciałbym jeszcze jedno zakomunikować. Jest to pewnie ostatni odcinek przed tak zwanym urlopem. Jak dobrze co po niektórzy wiedzą, spodziewam się narodzin bliźniaków. Za około tydzień moja małżonka idzie do szpitala i ja ogłaszam około 3-tygodniowy, czy minimalnie 3-tygodniowy urlop, bo na pewno troszkę żonka poleży w szpitalu, później opieka nad żonką, nad maluchami, a ja szczerze nie pamiętam już, kiedy ostatni raz miałem kilkutygodniową przerwę od YouTube'a i od tego wszystkiego, także to jest ostatni odcineczek przed dłuższą przerwą. Do końca tygodnia również jeszcze będziemy streamować. W sobotę będzie ostatni stream, na każdym streamie teraz jakieś małe giveawayki będą, Tibia coiny, także każdego zapraszam. Śmiało zostawcie suba pod tym odcinkiem, lajka również, także cóż no, życzę wam miłego dnia, już wieczorem dziś będzie kolejny stream. Yo, yo, yo.